No dobra, cześć, witam, jestem znowu, jak widzicie, wyłączyło mi się nagrywanie, bo mam limit 10 minut, ale jak widać pokonałem je. Mnie tylko ciekawi jedna rzecz, gdzie zniknął ten kościak? Czekajcie, postawię tutaj pochodnie, bo kiepsko pewnie widać. Tak jak widzicie, teraz idziemy, ograbimy właśnie, co tutaj było. Serio, jak się na mnie rzuciły wszystkie, to akurat w tym momencie... Oj, żelazo, jak cudownie. Dobra, co tu jest pewnie... O, będziemy słuchać muzyki. Jaki enchant? Wydajność 1, no nie jest tak źle. A tutaj? Proch. Kurczę, nawet creeper tu się zapodział. Ale tam gdzieś jeszcze są, słuchajcie, bo ja ich słyszałem. Będziemy zaraz szli dalej. O, słyszę. Zombie. Gdzieś niedaleko jest następny ten spawner. O, słyszę go. Oj, i to wyraźnie. No, jeszcze raz rób. O, żelazo. Widzicie, jak cudnie. W końcu jakieś zdobycze. Dobra, dobra. Będzie mi tu jęczał. Spokojnie, zaraz cię zabiję. A, mówiłem, że jest i lawa pewnie. Tak, i słychać ich z daleka, tylko tak właśnie robią. O, i żelazo trochę nawet jest. Dobra, to co ludzie, sorry. Lecimy na podbój? Dobra, raz kolej śmierć. What the f... O, patrzcie. O! O, moje przejście. Zajebiście. A tu się wykopałem.
Butelki z kuchni mi wynieś. Ja zaraz będę garki myć, ja tam nie chcę butelek widzieć.
Dobra, nie wiem, czy to się nagrało, ale... Dobra, no comment. Dobra, nieważne. To jest nieważne. A jak się nagrało, to nic takiego. To jest musiała wparować do pokoju i gadać. Dobra. O, jest kolejny mob spawner. Z tego co widzę, nie wiem czy... No na pewno. Chyba że to jest stary. I pająki. Już się bałem. A patrzcie, to jest mój mob spawner. To one tu gdzieś są! Ja ich słyszę. Też jest moja kopalnia, wszędzie moje kopalnie.
Dobra. Zaraz ich znajdziemy. Oj. Oj, ludzie, wiecie co? Nie wiem, o której zacząłem nagrywać. Na spontana będę musiał lecieć. Poczekajcie sekundę. Dobra, na spontana będę lecieć. Zobaczymy, co się ludziki wykombinuje. Jak coś, to się po prostu wyłączy, tak jak wtedy. Bo wtedy nie patrzyłem też na czas. Wiecie co? Mnie wkurzają te pająki. Pieprzone, nienawidzę ich. Tu pająki, kurde, tam jęczące jakieś. O, już blisko jestem. Aż się boję. Wiecie co? Muszę stawiać tutaj teraz co kilka kratek ten, bo na filmikach zauważyłem, że jak ciemno, to nie widać nic kompletnie. Gdzie one są? Wiecie, że ja nawet nie wiem, co się robi z tymi zaklętymi książeczkami? No serio mówię. Wiem tylko, że idzie je znaleźć, ale nie wiem, co się z nimi robi. Nie wiem, otwiera się je czy coś? Są gdzieś tu blisko, ja to czuję. Kurde, ale syczą. O, tu jest jaskinia, bo nawet słyszę szkieleta. Tym razem niech nagram moją epicką walkę, którą jak zwykle pewnie przegram. I żelazo jak cudnie. Boję się kopać w górę, bo... I kurczę, mówię wam, ja na serio gram bez X-raya. Nawet nie wiem, czy tutaj coś takiego jest. Lecę i słyszę tylko na ich... O, oddala się głos. Gdzieś tutaj są. Albo w dół, albo w górę. Dobra, najpierw pójdę w dół. Świnie słyszę. To za wysoko jestem. A wiem, może jest noc po prostu i one na górze syczą. A, to by wszystko wyjaśniało. Dobra, idziemy w dół. Czekajcie. Dobra, idziemy dalej. Szkoda, że tutaj nie można sobie zrobić komendy fset home. I bym tylko klikał f home i jestem w domu. Ale tak nie ma. Najlepszym sposobem na powrót, jak się jest daleko, jest zabić się. I oczywiście jest gravel. To zły znak. Bardzo zły znak. Myślę, że tego też nie słyszeliście. Dobra, <laughs> trudno, to będzie filmik taki, wiecie. Wszyscy mi dzisiaj przychodzą i gadają. I zaraz strzeli mi kilof.
Jak strzeli kilof, to daję pauzę i idę coś zrobić. Do widzenia, zaraz wracam. No dobra, ludzie, już jestem. Kurczę, dzisiaj mam takie zerwanie głowy, że normalnie szok. Ale dobra, myślę, że wiecie co? Muszę zobaczyć godzinę. Dobra, jeszcze mamy jakikolwiek tam czas mamy. Jako tako mamy czas. Jeszcze ja mam czas. Mam nadzieję, że jakoś względnie mi wyjdzie ten filmik. O, słyszę Gacka. Oj, to gdzieś musi być tutaj wąwóz. Bo nie topisz i pipi, pipi. Bo to chyba tak świnia nie robi. Wiecie co? Kurczę, chciałbym sobie dzisiaj diaksy znaleźć. No jeju. Chyba sobie wykupię licencję, wiecie, do Bandicampa i będę mógł nagrywać wtedy dłuższe let's playe. Bo takie 10-minutowe to... I muszę na czas patrzeć i jeszcze tutaj nie dać się zabić i wiecie, to wszystko jest B. Ale jak widzimy, niczego tutaj nie znalazłem fajnego. I raczej nie znajdę. Zajdę na sam dół. Ojejejej. Gravel. Dobra. Chyba sobie zrobię zapalniczkę i sobie coś podpalę. Bo mam fajny pomysł, żeby sobie coś podpalić. Las podpalę. Ale nie, bo nie będę miał drzew. Trudno się mówi, posadzę nowe. Iu, zaskoczyłem. I kopię sobie, i kopię sobie, i kopię sobie. Dobra, ludziki, wie ta co? O, dobra, a jeszcze wykopię węgla. Jeszcze na waszych oczach to zrobię. Chyba że tego węgla będzie strasznie dużo. O, widzicie? Ładnie. Ładnie węgla jest tutaj. Z tego, co ja widzę. O, żyła węgla normalnie.
O, 10. level mam. Ale fajnie. Chyba zaraz. Wiecie, że nie umiem robić stołu do enchantingu? Do enchantu chyba się mówi. Nieważne. Ale wiecie co, zacznę. Zobaczę zaraz na YouTube, jak się robi. I zaraz chyba sobie coś zenchantuję, ale najpierw biję 30 level. Dobra. Ja się tu w tym miejscu z wami żegnam. O, tutaj jestem ja, se skaczę, no. Dobra, na razie.